Witajcie w kolejnym szybkim odcinku na kanale. Tym razem będzie to kronika kryminalna na prośbę znajomej, która no, zna mnie z kanału i z Facebooka. Publikuje informację o zaginięciu osoby z jej najbliższych okolic. Sprawa wygląda niestety dosyć poważnie. Katarzyna Błaszko, mieszkanka miejscowości Wojbórz w Kotlinie Kłodzkiej, wieczorem siedemnastego lutego w okolicach godziny dwudziestej trzeciej zaginęła. Wcześniej wyjechała ze swojego domu samochodem marki Opel Corsa o numerach rejestracyjnych D K L czterdzieści jeden siedemset cztery. Miała spotkać się ze znajomym, który pracuje w warsztacie samochodowym. Udało się jej dojechać do Polanicy Zdroju, co potwierdził jej znajomy, z którym również była tam umówiona. I teraz nie do końca wiem, czy była tam umówiona z jednym znajomym, czy to jest więcej osób. Nie mam szczegółowych informacji niestety na ten moment na temat no, takich bliskich okoliczności jej zaginięcia. Wiadomo natomiast, że samochód Kasi został zaparkowany przy stacji paliw Jack Pol. Adres dokładny to jest Niwa pięć Wolany, przy czym szczerze mówiąc próbowałem odnaleźć to miejsce na mapach Google i nie udało mi się. Może nie potrafię szukać, może jestem głupi, nie wiem. Generalnie miejscowość Wolany. Nie ukrywam, że ja przejeżdżałem wiele razy przez tą miejscowość, jakoś nie kojarzę tam stacji benzynowej, ale może dlatego, że tylko przejeżdżałem, może dlatego, że jestem zbyt rozkojarzony albo mało spostrzegawczy. Natomiast tutaj liczę na waszą właśnie spostrzegawczość i podam rysopis oczywiście. Ponadto, że widzicie cały czas zdjęcia. Kasia ma około stu sześćdziesięciu centymetrów wzrostu, jest ciemną blondynką, włosy ma dosyć długie, za ramiona, jest szczupłej budowy ciała, oczy niebieskie. W dniu zaginięcia ubrana była w futerko koloru beżowego do pasa, szerokie spodnie dresowe oraz białe buty sportowe. Ma dosyć charakterystyczny tatuaż na przedramieniu i no, taki pieprzyk na policzku. Nie do końca wiem, na którym policzku, ponieważ zdjęcia są, jak widzicie, często odwrócone. Jeżeli ktokolwiek może pomóc, to oczywiście rodzina będzie bardzo wdzięczna. Można zgłaszać, jak zwykle w opisie są podane wszelkie niezbędne numery telefonów i kontakty. W związku z tym bardzo proszę, nie bagatelizujcie tego, jeżeli ktoś z Was zobaczy gdzieś osobę podobną do Kasi, proszę zgłaszajcie, bo czasami różne okoliczności powodują, że ktoś może na przykład chcieć zmienić swoje otoczenie, albo może się dziać taka sytuacja, że występuje bezpośrednie zagrożenie życia.
No niestety w tym przypadku sprawa ta w taki sposób została skategoryzowana przez służby. Tutaj jest istotne, żebym dodał miejscowość, o której mówię, czyli Wolany, leży przy drodze krajowej numer osiem. Nie wiem, jak ona się nazywa teraz fachowo i profesjonalnie, ale to jest ta droga, która jest w zasadzie najdłuższą drogą krajową w Polsce i wiedzie ona od Kudowy Zdroju poprzez Kłodzko, Wrocław i dalej leci aż do Białegostoku bodajże. <clears throat> Tą drogą można się dosyć szybko przemieszczać, to znaczy z prędkością najwolniejszego tira tak naprawdę, bo jest dosyć wąskim gardłem, co nie zmienia faktu, że poszukiwana Kasia może być już na przykład w Warszawie ze spokojem albo w Wrocławiu, jeżeli na przykład jest tam wbrew swojej woli. To tak gwoli jasności. Oczywiście ja mam nadzieję, że sprawa szybko się rozwiąże i że Kasia bezpiecznie wróci do domu. Być może, jak to czasami mówią policjanci, co ma niby pocieszyć rodziny osoby zaginionej, być może zabalowała i wróci. I tego, jak mam być szczery, chciałbym bardzo serdecznie z tego miejsca wszystkim życzyć, żeby tak to się właśnie bezpiecznie dla niej skończyło. Trzymajcie się zdrowo, bądźcie bezpieczni, że tak zacytuję Justynę Mazur. Tyle ode mnie. Mam nadzieję, że będzie dobrze.